Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagram w Winnicy od wydawnictwa Granna. Jest to nowa gra od właśnie tego wydawcy. Będziemy tutaj chcieli łączyć drogami nasze farmy z naszymi plantacjami winogron. Będziemy chcieli też dostarczać te winogrona do naszych zamków po to, żeby prawdopodobnie zrobić z tego jakiś bardzo fajny trunek. Gra wygląda w sposób następujący. Mamy talię dróg, mamy talię naszych farm i mamy dla każdego z graczy taką jedną kartkę, taki szablonik, na którym będziemy rysowali sobie ścieżki, które tutaj będą się pojawiały. To będzie rozgrywka solo, także nie będę z nikim konkurował, a jedynie będę chciał jak najwyższy wynik punktowy tutaj uzbierać. Jeżeli będę miał najniższy z możliwych, to będzie totalny ocet. Jeżeli troszkę lepiej, to wino marki wino i tak dalej, i tak dalej, aż do 150 i więcej punktów, co dla mnie na razie jest nierealne, ale może w przyszłości. I rozgrywka przebiega tak, że w pierwszej turze odsłaniamy kartę naszej farmy, to będzie farma C, więc wpisujemy, że będziemy punktowali naszą farmę C. I jak zauważycie, w czasie gry będziemy punktowali tak sobie 5 naszych farm i co ciekawe, każdy kolejny wynik musi być coraz wyższy. Jeżeli by zdarzyłoby się tak, jak tutaj widzicie na tej takiej graficzce, że w pierwszej turze miałem bardzo wysoki wynik, a później miałem bardzo niski, to niestety dostaję 0 punktów za przyszłą turę, jeżeli miałbym niski wynik. A 0 punktów każde na koniec gry to jest minus 5 punktów w ostatecznym rozliczeniu. Także będę chciał jakby od niskich wyników przejść do coraz wyższych, coraz wyższych, coraz wyższych, żeby równomiernie punktować. Nie mogę po prostu raz dobrze, a później beznadziejnie. Dobrze, i mamy farmę C, ona znajduje się dokładnie tutaj i będę chciał połączyć ją z jak największą ilością winogron na mojej ścieżce, jednocześnie nie zapominając, żeby inne farmy nie były odcięte. Przebiega to tak. Pierwsza tura, wykładamy kartę, mamy trójeczkę. Zobaczcie, to jest taki zakręt w ten sposób. Tu macie ściągawkę dla wszystkich jakby zakrętów, jakiego rodzaju one występują w grze. Także zacznijmy od tego, że narysujemy sobie ścieżkę w ten sposób tutaj. Czyli dokładnie odwzorowuję to, co jest na karcie i przechodzę do następnej karty. Jeżeli byśmy grali na kilku graczy, wszyscy jednocześnie oczywiście by to samo robili i wpisywali gdzie chcieli te nasze tutaj ścieżki. Teraz mamy taką ścieżkę numer 5, więc ją zrobiłem sobie tutaj. I kolejna karta, pierwsza żółta. Żółta karta nie różni się niczym w zasadzie w działaniu, poza tym, że jeżeli pojawi się czwarta karta, tura się kończy i będziemy punktowali moją farmę. I teraz tak, tutaj połączymy sobie z farmą, żeby rozpocząć sobie punktowanie i na chwilę obecną, jakby tura się teraz skończyła, miałbym tylko jeden punkcik, bo jedno winogrono połączone ścieżką z moją jedną farmą.
I co jeszcze jest istotne, zamiast rysowania mojej ścieżki mógłbym podejrzeć, jaka następna farma pojawi się w punktowaniu, bo to jest ważna informacja, byłbym w stanie wtedy się przygotować do połączenia z przyszłymi farmami. Następna karta, może sobie odłożymy tą żółtą tutaj, żeby nie zapomnieć, ile już mamy, także jesteśmy w 1/4 naszej rundy. Mamy szóstkę, czyli z góry na dół, w ogóle mi tutaj w żaden sposób nie pasuje, więc połączymy sobie chyba tutaj od zamku. Zaczniemy to budować, a to dlatego, że na koniec gry, poza punktacją ze wszystkich farm, mamy też punkty za połączenie naszych różowych winogron z naszym różowym zamkiem i zielonych winogron z naszym zielonym zamkiem. Także poza tym też musimy patrzeć na punktowanie tych winogron, żeby nie odciąć tutaj swojej farmy. Następna karta to jest piątka i zapunktujemy sobie, wydaje mi się, że tutaj. Także trzy kolejne punkty to będą. I to jest trzecia nasza żółta karta, więc ja rysuję sobie po raz kolejny. Już nie mogę, w zasadzie mogę podejrzeć sobie teraz kartę faktycznie. Tym bardziej, że tak średnio mi pasuje ten zakręt, więc podejrzę sobie, jaka farma będzie następna. Jest to farma D. Farma D, jakbym grał na kilku graczy, oczywiście nie pokazałem tej karty nikomu, czyli warto tutaj sobie zacząć budowę. To może sobie narysujemy coś tutaj. Teraz mamy czwórkę. To sobie dołożymy tutaj czwórkę. Weźmiemy tutaj do naszej B. Oczywiście drogi mogę rysować gdzie tylko chcę. Mogę zacząć od rogu, mogę zacząć z innego miejsca. I to jest moja czwarta żółta karta, więc za chwilę będzie punktowanie. Pytanie, czy jeszcze jestem w stanie tutaj zapunktować jakieś moje winogrona. Mógłbym tutaj, ale miałbym ślepy zaułek. Czy warto to zrobić? Wydaje mi się, że tak. Więc robimy tak. I punktujemy. Punkty, czyli ilość moich winogron połączonych. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Więc mój wynik w tej rundzie to jest 6. I muszę uważać, żeby w przyszłej rundzie powiększyć ten wynik, żeby nie dostać 0 punktów. Wszystkie karty, jakie wykorzystaliśmy, spadają. Także mamy zawsze w każdej grze ten sam zestaw tak naprawdę kart, tylko zawsze w różnej kolejności, więc różnych rzeczy się możemy spodziewać. Następną farmę odkrywamy, to jest farma D. Wpisujemy D i odsłaniamy pierwszą kartę. Jest to szóstka. I co? I zaczynamy znowu. Może od farmy sobie. Teraz mamy kolejną szóstkę. No niech będzie, że sobie narysujemy tutaj. Może uda nam się to z zielonym zamkiem połączyć. Teraz jest żółta karta czwórka, także ewidentnie mi tu nie pasuje ten zakręt, ale no nigdzie mi praktycznie nie pasuje. Chyba że ewentualnie tutaj. Możemy w ten sposób, że przyszłościowo myśleć o połączeniu tu z zielonym zamkiem. Teraz mamy numer 3. Nie chcę tu sobie odcinać tego, więc może w ten sposób.
Dobra. I teraz mamy piątkę. Dobre pytanie, gdzie teraz piątkę wstawić? Może tutaj farmę A zaczniemy robić. Może wyjdzie, a może nie. Jedynka. Tutaj potrzebujemy więcej punktów, także jedynkę sobie rysujemy w ten sposób. I następna karta jest to szóstka. Prosta z góry na dół, także połączymy sobie tutaj. I następna karta będzie to czwórka. Trzecia żółta, także też już zbliżamy się do końca rundy i muszę więcej zapunktować, bo wtedy miałem 6, teraz mam dopiero 3 punkty. Więc bardzo potrzebuję, a to jest czwórka. Czwórka mi w ogóle nigdzie nie pasuje. Także narysujemy sobie ją powiedzmy tutaj. Nie wiem, czy to jest dobra decyzja, ale powiedzmy, że tutaj. Kolejna czwórka. Nie pasuje mi kompletnie, więc teraz zdecyduję się na podejrzenie farmy. Następna będzie B. No i to w sumie bardzo dobrze, bo będzie mi łatwo, bo mimo że wcześniej zapunktowałem za te winogrona z C, ale mam połączoną, dalej będę mógł kontynuować i sobie połączyć z większą ilością. Dobrze, następna piątka. Oj, uratowany w ostatniej chwili, zobaczcie, bo... A może i nie. Bo teraz tak rysuję tutaj. To jest czwarta żółta karta, więc kończy się moja runda. I teraz mam punktów tylko i wyłącznie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To bardzo źle, bo jeżeli mam 6, czyli taki sam wynik, to niestety to znaczy, że to jest 0. I na koniec gry będę miał minus 5 za to. Jeżeli tylko jedno 0, to minus 5, za każde kolejne 0, kolejne minusy. Także już widzicie mniej więcej, jak to wygląda. Teraz będzie mi stosunkowo łatwo, bo teraz w następnej rundzie będę minimum jeden punkcik musiał zdobyć, żeby mieć więcej niż 0, także nie będzie aż tak źle, a tym bardziej, że następna karta, ja wiem, że to jest B, gdzie już mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć punktów, także tylko połączyć jakiekolwiek winogrona i wtedy zapunktuję. Także zobaczmy, jak punktowanie ostateczne by wyglądało. Na chwilę obecną miałbym tu 6, minus 5, tak? Więc tutaj bym sobie wpisał minus 5 za to. I ilość winogron w danym kolorze połączone z danym zamkiem. Ten zamek daje mi 0, bo nie połączyłem jeszcze z żadnymi winogronami, ale zielony mi daje bonusowych, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery za 4 zielone. Więc miałbym bagatela co? 10 minus 5, no. Po drugiej rundzie miałbym 5 punktów na plusie. Także tak w dużym skrócie wygląda winnica. Możecie sobie zobaczyć, jak na koniec gry wyglądają, jak to jest pokreślone wszystko, jak ścieżki ładnie niektórzy sobie rysują.
No i co? I teraz przejdziemy do podsumowania, powiem w kilku słowach, jak nam się grało w Winnicy. Muszę przyznać, że przy tej grze bawiliśmy się bardzo dobrze. Jest to taka gra nieco podobna właśnie do Karuby, którą już jakiś czas temu recenzowałem. Tylko różnica jest taka, że Karuba kosztuje około chyba 130-140 zł nawet. W Winnicy możecie już nawet za jakieś 30 zł z kawałkiem dostać, co jest jakby kolosalną różnicą, bo możecie sobie kilka pudełek tego kupić i dopiero będziecie mieli Karubę. Oczywiście nie do końca można to porównywać, bo to jest, wiecie, dużo pudełkowa gra z różnego rodzaju kryształkami, z figurkami naszych postaci, z świątyniami, z planszą. Tutaj macie tylko i wyłącznie bloczek do zapisywania waszego postępu w grze i karty ścieżek, jakie wychodzą, ale to nie zmienia faktu, że gry moim zdaniem są bardzo zbliżone poziomem. Tak, jakbym miał wybrać, która z nich jest lepsza, to byłoby mi bardzo ciężko, bo z jednej strony w Karubie dużo bardziej podobał mi się klimat, bo tam jest, wiecie, Indiana Jones, przedzieranie się przez dżunglę, zdobywanie jakichś artefaktów i jakby cały wyścig, a z drugiej strony Winnica daje chyba lepszą, wydaje mi się, zagadkę logiczną, bo w Karubie mieliście o tyle fajne wyjścia, że zawsze mogliście coś sobie zbudować, bo mieliście na przykład skrzyżowania jakby składające się z X-a, czyli mogliście sobie i w lewo pojechać, i w prawo, i w górę, i w dół, na przykład na jednym kafelku. Tutaj, jeżeli się już pomylicie i odetniecie sobie drogę, to już jesteście utopieni, bo już nie jesteście w stanie do tego wrócić, więc cała ta jakby zabawa polegająca na tym przewidywaniu, jakie farmy wyjdą, w jakiej kolejności, jak zbudować ścieżkę, żeby jak najwięcej sobie zapunktować i jednocześnie nie zapominać o zamkach, jest to totalnie świetna zabawa. No i następna rzecz, że nie macie tutaj takiego aspektu wyścigu, ale to, że macie ciekawsze akcje pod względem tego, że macie podglądać tak w ramach swojego ruchu, jaka farma będzie dalej, to sprawia, że jest to właśnie nieco taka, powiedzmy, trudniejsza intelektualnie gra, ale mniej interaktywna, bo tutaj trzeba przyznać, że Winnica to bardziej jest gra, gdzie każdy może sobie samemu budować interakcję, praktycznie nie macie żadnej, co jest i plusem, i minusem, tak? Bo z jednej strony możecie grać sobie nawet w 30 osób i jakby będziecie się bawili tak samo jak grając na dwie osoby, a z drugiej strony niektórym może brakować się adrenaliny w tym, że tutaj nie ma takiego wyścigu, kto pierwszy, kto szybciej, kto lepiej, tak? Tutaj bardziej każdy ma swój rebus, próbuje jak najlepiej rozwiązać i kto będzie miał więcej punktów, ten wygrywa. Także uwielbiam system punktowania w Winnicy, to, że musicie z rundy na rundę zdobywać coraz więcej punktów, bo tak jak widzieliście na tym fragmencie rozgrywki, jeżeli tutaj nawet wyrównałem swój wynik, to niestety na koniec to są ujemne punkty, także nie możecie za dużo zdobyć w pierwszej rundzie, bo w kolejnych może wam się nie udać tego przebić i będziecie tylko dostawali minusy. Także czasami lepiej troszkę mniej to zrobić, ale równomiernie niż od razu rzucić się w jednej turze. Także wyborów dużo, jest tutaj bardzo dużo. Gra kosztuje moim zdaniem zdecydowanie bardzo, bardzo mało jak na jakby dzisiejsze warunki przy grach planszowych, bo naprawdę w cenie Biletu do kina w Warszawie i popcornu, to spokojnie to się zmieszczą może i nawet dwa egzemplarze przy ostatnich cenach, jak patrzyłem, jak to nam wychodziło. Także sprawdźcie tę grę, moim zdaniem jest to gra dla bardzo szerokiego grona, niekoniecznie musicie lubić jakieś bardzo ciężkie gry logiczne, ale jest to bardzo ciekawa rozgrywka, jest to fajna gra, bloczków jest bardzo dużo, więc powinno to wam na sporo starczyć, a nawet jeżeli z jakiegoś powodu by wam się skończyły, to możecie sobie zrobić jakieś kserówki albo po prostu kupić sobie kolejną kopię, albo może Granna będzie wydawała bloczki do tego. Ja zdecydowanie tę grę polecam i ona trafia do naszej kolekcji. Także jest to obok Karuby fajna gra, która będzie pewnie na zmianę się pojawiała w zależności od tego, ilu graczy będziemy mieli, bo tutaj mamy ograniczenie co do ilości, a tutaj możemy sobie, nie wiem, z rodzicami, z kimkolwiek, nawet w bardzo dużej ekipie zagrać i będziemy się po prostu dobrze bawić. Jedyny może minusik faktycznie, żeby już nie być takim delikatnie mówiąc obiektywnym, o ile recenzja może być obiektywna, pudełko jest delikatnie chyba za duże. Do tego bym się przyczepił, bo faktycznie tu się spokojnie mieści notatniczek, spokojnie mieszczą się karty i jakby troszkę powietrza zostaje. Jakby to było wydane w minimalnie mniejszym pudełku, no to to już był totalnie ideał, żeby to totalnie od razu iść do sklepu i kupować w tym jakby miejscu. Także jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości co do Winnicy, to oczywiście dajcie znać i to będzie wszystko. Także dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Hej!